Między miejscowościami Sława Śląska a Konotop przy drodze numer 278, ale bliżej Sławy, bliżej tego wielkiego jeziora Sławskiego jest taka oto polana, z której startuje się na wieżę widokową Joanna, gdzie dzisiaj zawędrujemy. 40-metrowa konstrukcja, z której pięknie widać ogromne jezioro Sławskie leżące u stóp tej właśnie wieży widokowej. Jest to jezioro, którego linia brzegowa to 24 km długości. Duże, rozległe jezioro, atrakcja turystyczna i krajobrazowa. Bardzo piękny akwen, jeden z większych w tej części Polski, robiący już wrażenie, jak się spojrzy na mapę, to rzeczywiście to jezioro Sławskie to już jest konkret. Na tym parkingu, przez który idę już dobrą minutę i ciągle on się nie kończy, zmieściłoby się pewnie z 200 samochodów. Nigdy tu tyle nie było, byłem tutaj już parę razy na wieży Joanna, którą dzisiaj pokazujemy. Natomiast na końcu tego parkingu widoczny od razu jest plac zabaw dla dzieci. Także możecie na wieżę zabrać naprawdę małe dzieci. Wszystko to na skraju lasu, w ciszy. Maksymalnie było tutaj kilkanaście samochodów, dzisiaj są zaledwie dwa. Mamy wtorek, wakacyjny wtorek, ale jednak wtorek i to robi robotę, jest tu cisza i spokój. Myślę, że w porywach, bywałem tutaj też w weekendy, jest do 20, 20 kilku samochodów i to jest tylko część placu zajęta wtedy. Zobaczcie tam z tyłu, to jest ten wielki plac parkingowy. Można tu spokojnie przyjechać, nawet kilkanaście autobusów, autokarów by się tutaj zmieściło. Stąd, z tego miejsca ruszamy za chwilę na wieżę widokową Joanna, która jest całkiem niedaleko. Oczywiście podejście z górką, bo to kanał górski Góry na Nizinach, także będzie górka, a na górce będzie wieża widokowa. Na razie jednak dzieci Jaś i Staś muszą się trochę pobawić. Zanim ruszymy na wieżę widokową Joanna nad Jeziorem Sławskim, warto poczytać tutaj o grzybach. Coś, co grzybowe tygrysy, czyli w tym ja, lubią najbardziej. Oglądać grzyby, oczywiście te rosnące w lesie, ale też nieustannie pogłębiać swoją wiedzę, uczyć się, przypominać sobie, jak one wyglądają, chociaż zbieramy określoną liczbę tych grzybów, to jeśli nie chcecie ryzykować, to nie poszerzajcie tej liczby, tego grona grzybów, które zbieracie, zabieracie z lasu ze sobą.
Ale warto ciągle przypominać, utrwalać sobie, jak dany gatunek wygląda. Ta tablica za mną właśnie temu służy.
To jest sum.
Jest sum.
Tu ma wąsy. Tato, to jest amur.
Słychać jadące 278 tiry, ciężarówki, wszelkie inne pojazdy, a my wdrapujemy się na wzniesienie, na której góruje wieża Joanna z widokiem na jezioro Sławskie. Wieża jest dwutarasowa, 40 metrów wysokości. Piękny widok, który za chwilę pokażę.
Ja już ją widzę.
Gdzie jest?
Tam. Tam prosto ona jest?
Gdzie? Ja nie widzę jeszcze.
Ja widzę. Ona jest tam prosto chyba.
Z samego parkingu jest to około 700 metrów, ale jeśli chodzi o odległość. Jeśli chodzi o przewyższenia, 20 metrów, może 25, ale do tego doliczcie 40 metrów w pionie, czyli koło 60 kilku metrów wspinaczki. Generalnie nie ma tutaj w pobliżu żadnych łańcuchów górskich, pagórków, wzniesień nazwanych, żadnych grup górek czy pojedynczych wzniesień nazwanych. Teren się lekko fałduje. Powoli już jesteśmy blisko tych takich dolnośląskich miejscowości, gdzie powoli zaczynamy, jadąc w góry, myśleć o górach.
Tato, wata. Tato, tu jest wata.
Podobno z wieży widokowej Joanna ktoś swego czasu widział kominy Głogowa. Wszyscy, którzy jeżdżą z Wielkopolski w góry i wybierają trasę przez Głogów, wiedzą, że to już całkiem blisko tej górskiej krainy i całkiem daleko stąd, z okolic Jeziora Sławskiego, kilkadziesiąt kilometrów. Spróbuję to wymierzyć i napisać tutaj, ile dokładnie. Co widać z wieży Joanna? Widać chociażby miejscowość Konotop, widać Sławę, widać oczywiście Jezioro Sławskie i mnóstwo, mnóstwo tutejszych lasów, bo Sława i okolice to piękne jezioro, wspaniałe plaże, które także pokazałem, zabytki, kościoły Sławy, ale także wspaniałe lasy, także grzybowe.
My jesteśmy tu z parkingu, przeszliśmy tutaj, ale ponieważ paluchami wszyscy dotykali, to w miejscu czerwonej plamy zrobiła się plama biała. Leśnictwo Świętobór, leśniczówka Świętobór jest tutaj, z tego co widzę na mapie, tuż obok wieży Joanna. Jest oczywiście dominujące w krajobrazie jezioro Sławskie, wokół którego wszystko się tutaj kręci, i przyroda, i turystyka, i gospodarka. To jest taka perła tej okolicy, tego terenu. Byłem na wielu wieżach i w Sudetach, i w Wielkopolsce. Wszystkie one są fantastyczne, wiele z nich spróbuję, albo już częściowo próbowałem pokazać na moich filmach, ale ta wieża Joanny nad jeziorem Sławskim, chociaż do niego jest trochę jeszcze stąd, bo to jezioro jest za mną. Ta wieża jest naprawdę wyjątkowa. Jest bardzo wysoka, bardzo dużo z niej widać. Wspaniałe leśne połacie, a ozdobą jest oczywiście ten widok na ten piękny akwen. On w całości nie jest tu widoczny, ponieważ zakrzywienie powoduje i częściowo zasłonięcie przez lasy, że widzimy tylko fragment, ale już ten fragment naprawdę robi robotę. Dobrze, jeśli Poza horyzontem, poza lasami jest jakiś taki element widokowy w takiej wieży, na takiej wieży, jak to wielkie jezioro, bo gdyby to było malutkie jeziorko, to nie rzucałoby się tak w oczy, ale to jest bardzo duży akwen i to jeszcze nie w całości widoczne, a i tak to, co widzimy, to już jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Pokażę to jezioro także z innej perspektywy, z perspektywy mapy i tej plaży, na której byliśmy przez moment. Góra, wzniesienie tutaj niedaleko Sławy Śląskiej i Jezioro Sławskie i Wieża Joanny. Gorąco polecam i na pewno będziemy tutaj wracać, ponieważ będąc już tutaj blisko województwa dolnośląskiego, widzimy też sporą część województwa lubuskiego. Naprawdę już można się poczuć, jakbyśmy byli w Sudetach. Dzisiejsza trasa z parkingu niedaleko Sławy Śląskiej, niedaleko jeziora, do wieży widokowej Joanna to kilometrowo niedużo, bo około 2 kilometrów, kroków też nie za dużo i przewyższeń też nie za dużo, bo 40 metrów samej wieży plus myślę, że około 20 podejścia na to wzniesienie, na której wieża stoi, czyli pewnie 65 metrów w pionie. Ale nie o to tu chodzi. Jest tutaj bardzo piękny, zadbany teren leśny. Niedaleko jest leśniczówka. Bardzo dobra logistyka, bo mamy wzniesienie z wieżą i z widokiem na piękne jezioro, ale jeśli chodzi o tą logistykę, to duży parking, nie przy samej wieży, ale u podnóża wzniesienia, na której wieża stoi, więc trzeba to wzniesienie zdobyć następnie wieżę. Parking jest ogromny, przy parkingu jest siłownia zewnętrzna i plac zabaw dla dzieci i są bardzo ładnie wykonane tablice edukacyjne o grzybach, o zwierzętach, o przyrodzie tutejszej i są kosze na śmieci. Teren bardzo zadbany, blisko jest leśniczówka, więc leśniczy, jak się domyślam, którego pozdrawiam serdecznie, dba o to. Nie widać tutaj ani grama śmieci, więc dbają tutaj o to również mieszkańcy i turyści. Widząc tak ładny teren, po prostu nie rzucają śmieci, czego nie powinni tak naprawdę nigdzie robić. Trasa krótka, ale bardzo ładna, dzieci zadowolone. Daję Piątkę z plusem. Natomiast jeśli byście chcieli poszukać jakiegoś większego wariantu, dłuższego niż 2 km, jak te nasze dzisiejsze, to można tu zacząć i jakoś włączyć Jezioro Sławskie w waszą wędrówkę.
A ja mam bazukę.
Są tutaj trasy, wystarczy poszukać, można zrobić pętelkę. Oczywiście nie polecam jednego dnia robić dookoła Jeziora Sławskiego, jest raczej bardzo trudne, może to byłaby taka dwudniowa, natomiast jednego dnia byłoby to trudne, ponieważ sama linia brzegowa ma 24 km, a wiadomo, że szłoby się jednak w pewnym oddaleniu w niektórych miejscach od samej linii brzegowej, byłoby to skomplikowane. Natomiast fragment, dojść do jeziora stąd i wrócić, zrobić jakiś wariant wzdłuż, jest to jak najbardziej możliwe. Gorąco polecam te tereny będące na pograniczu dwóch światów, tej historycznej Wielkopolski i Dolnego Śląska i jeszcze Lubuskiego. Gdzieś tam w drodze w góry, droga numer 278 między miejscowością Konotop a Sława.
Janek, strzeliłem ci z tyłek.
Jest tutaj też niedaleko miejscowość Wschowa. Te trzy miejscowości, jeśli znajdziecie na mapie, to odnajdźcie na bardziej dokładnej wzniesienie. Jest też sporo informacji na jej temat w internecie. Ja bez problemu znalazłem Facebook tej wieży poświęcony. Także polecam i do zobaczenia za tydzień, jak zawsze po 16.